Z wielką przyjemnością mam zaszczyt poinformować i zaprosić mieszkańców powiatu głogowskiego do wzięcia udziału w dwóch programach profilaktyki zdrowotnej, mianowicie w pierwszym diagnostykę leczenia raka gruczołu krokowego i drugi badanie USG piersi dla kobiet. Program profilaktyka diagnostyka leczenia gruczołu krokowego jest to program przeznaczony dla mężczyzn. Nowość w roku 2020 to programem objęci będą mężczyźni od 45 roku życia. Liczba osób do przebadania to 500 mężczyzn. W programie USG piersi przebadamy 350 kobiet. Serdecznie wszystkich zapraszam do skorzystania z tychże programów.
Od środy rozpoczynamy rejestrację do poradni urologicznej, do programu profilaktyki badania gruczołu krokowego. Badania będzie wykonywał doktor nauk medycznych Marek Chuchla. Rejestracja rozpoczyna się w środę. Będzie wyznaczony termin, w którym będzie pobrana krew na badanie PSA i będzie wyznaczony termin konsultacji przez doktora urologa, specjalistę urologa, który jednocześnie wykona badanie USG i oceni poziom PSA, wyda stosowne zalecenia w zależności od obrazu, który zostanie zbadany. Kolejny program ruszy w czwartek. Będą to zapisy na badania USG piersi u kobiet. Tutaj dotyczy to kobiet pełnoletnich. Badania będzie wykonywała specjalista radiologii pani doktor Małgorzata Sierpowska, posiadająca ogromne doświadczenie w badaniu USG piersi. I to badanie jest również kierowane do młodszych osób, dlatego że mamografia, to badanie podstawowe, przesiewowe w kierunku raka piersi dotyczy kobiet finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, dotyczy kobiet od 50 do 69 roku życia. Natomiast u młodszych kobiet również jest wiele różnych zmian patologii w gruczole piersiowym i tutaj dedykowanym badaniem jest badanie USG piersi. To badanie jest bardzo trudno dostępne na rynku, stąd dobrodziejstwa powiatu głogowskiego i sponsora KGHM-u rzeczywiście, że paniom to badanie zostanie udostępnione. Z naszych informacji jest ogromne zainteresowanie badaniem USG piersi przez kobiety, w związku z tym rozpoczynamy w czwartek rejestrację. Ilość miejsc łącznie wynosi 350, natomiast w tym pierwszym dniu, podobnie jak kiedyś robiliśmy przy chorobach tarczycy, gdzie jest duże zainteresowanie, będzie 140 miejsc i w miarę jak te miejsca zostaną wykorzystane, ogłosimy kolejny dzień naboru, tak żeby więcej pań miało dostęp, a nie wszyscy się zapisali w ciągu jednego dnia. A więc startujemy w środę z rejestracją do badania prostaty u mężczyzn i w czwartek rozpoczynamy rejestrację na badania USG piersi u kobiet. Wszystkich serdecznie zapraszam zainteresowanych. Rzeczywiście te programy są bardzo wartościowe i Dają możliwość wczesnego rozpoznania schorzeń tych dwóch narządów, które są bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o choroby tam występujące. Zawsze przy takim programie jest przynajmniej kilkanaście rozpoznanych ciężkich schorzeń, no i wiele różnego rodzaju patologii, które wymagają dalszej obserwacji i diagnostyki. W programach na przykład tych pulmonologicznych były takie przypadki, że pacjenci praktycznie od razu z badania profilaktycznego trafiali do oddziałów szpitalnych. Także badania te są bardzo cenne, a tak jak podkreślamy, schorzenia i piersi u kobiet, i gruczołu krokowego u mężczyzn są bardzo poważne, natomiast rokowanie i leczenie przy wczesnym wykryciu jest bardzo dobre. W związku z tym te badania profilaktyczne mają szczególną moc i znaczenie.
Skorzystać i być pewnym, że dbacie o swoje zdrowie, a tym samym i o swoje rodziny.